To może to nie będzie taki kawał, ale takie porównanie kobiety i mężczyzny do yy, komputera. Bo mężczyzna to jest jak Bluetooth, tak? Działa na dziesięć metrów, a potem już niestety działanie wyłączone. A kobieta to jest jak Wi-Fi. Łączy się zawsze z każdym, tak? Z każdym, ale wybiera ten najsilniejszy. I to wszystko.
Żart związany z językiem niemieckim. Jak nazywa się żona Herkulesa? Fraukules. Haha.
Jakie jest najlepsze warzywo w ogrodzie? Bestseller.
Na geografii w szkole pani pyta Jasia: Jasiu, gdzie leży Kuba? A Jasio odpowiada: w łóżku, proszę pani, chory jest.
Co mówi blondynka, widząc kontakt w ścianie? Biedny prosiaczek, kto go tam zamurował?
Więc tak, była pewna taka szkoła, było to liceum, w której był pan dyrektor Andrzej. I zrobił pewnego razu takie zebranie dla wszystkich uczniów i powiedział, proszę się tu wszyscy mi ładnie ustawić i na tym apelu mówi, wszyscy uczniowie, którym nie chce się uczyć, niech wystąpią. Tak patrzy, wszyscy wystąpili, tylko został jeden, taki strzelka. Ten dyrektor tak do niego podszedł i mówi, dziękuję wam, strzelka, za wkład, za zaangażowanie. A ten uczeń strzelka mówi, a nie, panie dyrektorze, mnie to się nawet wystąpić nie chciało. No i to by było na tyle.
Jakie są ulubione chipsy hydraulika? Crunchipsy.
No to spotykają się dwie koleżanki. Po pewnym czasie jedna do drugiej mówi, wiesz, w Anglii byłam. I co? No fajno tam jest. Tylko wiesz co, tam tak jakoś dziwnie, bo samochody z lewej strony mają kierownicę, a motory też.
Czym się różni uczeń od psa? Niczym, bo jak do tego i tego się mówi, to tak mądrze patrzy.
Pani w szkole mówi, zawsze należy słuchać rodziców. Na to Jasio, będzie ciężko, moja mama śpiewa w zespole disco polo.